Z Ewangelii według świętego Marka. Jedenastu uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus zbliżył się do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, dzisiaj z całym Kościołem wpatrujemy się w niebo, wpatrujemy się w Chrystusa, który do tego nieba wstępuje, ale myślę, że Słowo Boże jednak sprowadza nas zdecydowanie na, na ziemię. Pierwsza rzecz, która jakby mnie uderza w tej dzisiejszej Ewangelii, to to, że ewangelista Marek wskazuje na wątpliwości, które, które rodzą się w sercu uczniów. Zobaczcie, to jest ten moment, kiedy uczniowie już przecież spotkali Chrystusa, który jest zmartwychwstały. Spotkali Go po zmartwychwstaniu, mieli doświadczenie przebywania z Nim, słuchania Go po raz kolejny, też doświadczenia Jego działania, a mimo wszystko cały czas wątpliwości rodzą się w ich sercu. I to jakby pokazuje nam, że, że te wątpliwości bardzo mocno są wpisane w naszą naturę. Dlatego jeżeli dziś w swoim życiu przeżywasz jakieś wątpliwości w wierze, to nie gorsz się sobą. To jest normalne. Pan Bóg pyta dzisiaj ciebie bardziej, co ty robisz z tymi wątpliwościami. Kiedy rodzą się w twoim wątpliwości, rodzą się wątpliwości w twoim sercu, co z nimi robisz? I zaprasza cię do tego, abyś właśnie z nimi, z tymi pytaniami, które może dziś rodzą się w twoim sercu, abyś właśnie przychodził, przychodziła do Niego, bo On chce też dawać ci światło na to wszystko, chce też przychodzić przez swoje słowo, choćby właśnie z konkretnymi odpowiedziami.
na te wszystkie pytania, z którymi się dziś może mierzysz. Druga rzecz, która dzisiaj uderza w tym słowie, mnie osobiście, to to, że pomimo tego, że uczniowie są wątpiący, <laughs> pomimo tego, że te wątpliwości cały czas są mocno wpisane w ich serce, to Pan Jezus ich posyła. Nie? Posyła ich po to, aby głosi, aby głosili, po to, aby udzielali chrztu i tak dalej, i tak dalej. Nie? Że, że Panu Bogu, Jezusowi Chrystusowi nie przeszkadzają te nasze wątpliwości, które są w nas, po to, żeby przez nas robić wielkie rzeczy w życiu tych, do których nas posyła. Jakby potwierdzeniem jest tego to ostatnie zdanie, które Jezus wypowiada w dzisiejszej Ewangelii, a mianowicie: ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Czyli tak naprawdę to ja będę działał przez was, pomimo waszych wątpliwości, pomimo waszych słabości. Często jest tak, że naszymi wątpliwościami, słabościami usprawiedliwiamy naszą bierność w tym ewangelizowaniu, w głoszeniu, w przepowiadaniu dobrej nowiny, bo nie czujemy się godni do tego, żeby rzeczywiście, rzeczywiście głosić Jezusa Chrystusa. A w dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi: pomimo tego wszystkiego ja chcę działać przez Ciebie. Bo właśnie to, co mówi święty Paweł, że moc w słabości się doskonali. Nie nasza ludzka moc, tylko moc Jezusa Chrystusa. Tego w tej naszej słabości, z którą Chrystus nas posyła, właśnie będzie objawiała się Jego moc, Jego wszechmoc. Tego Jezus poradzi sobie z naszymi wątpliwościami, słabościami, po to, żeby rzeczywiście nasze życie, nasza osoba, nasze głoszenie, nasze przepowiadanie stało się właśnie drogą do tego, aby On mógł objawić siebie i dać świadectwo właśnie tej drugiej osobie, do której Cię może dziś posyła, właśnie świadectwo tych, tego ostatniego zdania dzisiejszej Ewangelii. Ja jestem. Dobrego dnia z Panem Bogiem.